Boję się rano wstać. Boję się dnia. Codziennie. Rano boję się otworzyć oczy. Ze strachu przed świtem.
Jego ozdobą główną są wina, a podporą Wojtek Trela i jego dziewczyna, którzy tutaj będą o tych winach opowiadać.
Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
Bo ja tam na górze to wiem, że mam Edwarda Miszczaka. A ty kogo masz tam na górze?
No ja mam tam siłę wyższą, w moim przypadku to jest Bóg i on zawsze był w moim życiu i myślę, że w tych najtrudniejszych momentach właśnie najbardziej.
Albo Wietnamczycy. Patrz pan, co te żółtki. Patrz pan, jaka perfidia. Zalewają nasz rynek skarpetkami z gumką. Specjalnie to robią. A wiesz pan dlaczego?
Mówi...
Oj, długa rzeczywiście.
Oj, długa jest, no.
Tata, czy warto się żenić?
Nie, czy ja się mu żenić? Na co ojciec mówi, wiesz co ja ci powiem, jak się ożenisz, chłopie, toś przepod, synek.
To jest właśnie demokracja, żeby każdy se nawet w pojedynkę mógł pójść.
Z takimi durnymi hasłami.
Z najdurniejszymi właśnie, to jest tolerancja.
A pierdolisz pan tolerancję.
No sam pan pierdolisz.
No tylko nie pierdolisz, bo wridać mogę dać.
Kurde, kamery działają. Będę chyba mówił bardzo wyraźnie dzisiaj. Proszę Państwa, otóż ogłaszam uprzejmie wszystkim i wobec. Moi drodzy, jestem wzruszony. Pękła nam 600.
Zaciskam szczęki.
Raz pan ich nie otworzy. Trzeba by panu zrobić szynę. Na noc zakładać ochronną na zęby.
Fundacja Krystyny Jandy powstała rzeczywiście w 2004 roku. W 2005 roku odbyła się pierwsza premiera w Teatrze Polonia, jeszcze tam przy Marszałkowskiej.